Następny podpunkt, podpunkt D. Tutaj mamy trzydzieści dwa do potęgi trzeciej przez osiem do potęgi drugiej. Wszystko kojarzę z dwójkami. Pierwsze sobie zapiszę, to jest dwa do piątej, a tu dwa do trzeciej. To w nawias, w nawias. I jeszcze mam tu do potęgi trzeciej, tu do drugiej, przez musi być ta kreska ułamkowa. To się równa dwa do mnożę piętnastej, tu też mnożę do szóstej, przy dzieleniu odejmuję, czyli dwa do dziewiątej, czyli po prostu pięćset dwanaście. Podpunkt E, osiemdziesiąt jeden do czwartej przez dwadzieścia siedem do potęgi piątej. No, tutaj też już robiliśmy takie zadanka. Kojarzymy sobie te obie liczby z trójką w podstawie, czyli to będzie trzy do potęgi czwartej w nawias do czwartej przez dwadzieścia siedem to jest trzy do trzeciej i jeszcze w nawias do piątej. Potęga potęgi, mnożę wykładniki trzy do szesnastej przez trzy do piętnastej. szesnaście minus piętnaście to jest trzy do pierwszej, czyli po prostu trzy. I jeszcze podpunkcik F. Tutaj mamy dwa do dziesiątej razy trzy do dziesiątej przez sześć do ósmej. Zobaczcie, jaka sytuacja fajna w liczniku. Te same wykładniki, więc na podstawę sobie przemnożę w nawias, dając dwa razy trzy. I dopiero za nawiasem potęga dziesięć. Wykładnik właściwie. sześć do ósmej w mianowniku. To się równa sześć do dziesiątej przez sześć do ósmej. Iloraz, czyli dzielenie, to odejmuję wykładniki, zostaje mi sześć do drugiej, a to jest już samo trzydzieści sześć. I mamy odpowiedź w podpunkcie F, który w zasadzie nie jest F, tylko podpunktem G. Zobaczcie, pomyliłem się. Tu przypisałem podpunkt G, to teraz zrobimy sobie w takim razie F i na końcu H. Źle przepisałem przykład z podręcznika, dlatego coś mi się tutaj nie zgadzało. No ale kontynuujmy sobie, po prostu zmienimy sobie kolejność. O, ten powinien być tutaj, a ten w takim razie tutaj. Ale ta kolejność jest mała, mało istotna, najważniejsze jest samo rozwiązanie. dwa do dziewiątej razy pięć do czwartej. To się równa, no i znów dwadzieścia pięć, kojarzę, że to jest pięć do drugiej. Czyli mam pięć do drugiej w nawias do drugiej razy czwórka to dwa do drugiej w nawias do siódmej przez I tu jest dwa do dziewiątej razy pięć do czwartej, tu jest fajna sytuacja. Czyli to jest pięć do czwartej razy dwa do czternastej przez dwa do dziewiątej razy pięć do czwartej. To się równa. No i tu sobie coś skrócimy. To pięć do czwartej się nam bardzo fajnie skróci. Czyli zostanie nam dwa do potęgi czternastej przez dwa do potęgi dziewiątej. czternaście minus dziewięć to jest pięć, czyli dwa do potęgi piątej to się równa trzydzieści dwa. I ostatni podpunkt, podpunkt H. Mamy pięć do potęgi ósmej razy dwa do potęgi dziewiątej przez i w mianowniku dziesięć do potęgi siódmej to się równa. Fajnie byłoby mieć w liczniku wykładniki osiem. Możemy to zrobić. Będzie pięć do ósmej razy dwa do ósmej razy dwa przez dziesięć do siódmej musi nam zostać. A więc w liczniku złapę sobie w jeden nawias do potęgi ósmej razy dwa przez dziesięć do potęgi siódmej to się równa. Tu sobie przemnażam dziesięć do potęgi ósmej razy dwa przez dziesięć do potęgi siódmej. Tu mi się fajnie skróci to z tym i zostanie sama dziesiątka. Oraz jeszcze trzeba pomnożyć razy dwa. dziesięć razy dwa to jest dwadzieścia i mamy odpowiedź do wszystkich podpunktów w zadanku już trzynastym.